Was w moim 16 odcinku na kanale z Geometry Dasha. Drodzy widzowie, będziemy dzisiaj grali Clubstepa. Mam na nim 56%. On jest całkiem łatwiutki. Bardzo łatwiutki. Lubię ten poziom. To jest chyba mój ulubiony demon z tych standardowych poziomów. Tu ponoć jest dużo secret way'ów. Coś wiem, ale nie chcę tylko na ich, tylko chcę szlifować formę w Geometry Dash, no i będę je przechodzić standardowo, bez żadnych secret way'ów czy secret clipów. Ile ty masz, Piotrek, na Clubstepie procent?
29.
Mhm.
28 albo 29 czy coś takiego.
A, tak na razie wyglądają moje statystyki na Clubstepie.
Na praktyce tylko 6%, ja mam 100. Przynajmniej ty masz tylko 6%. Bo ja mam 100.
Chodzi ci z checkpointami.
Tak.
Aha. A z checkpointami to jest nic.
Nie.
Hmm?
No, na przykład Teoreowi trwa, jak jest 88%, to nie.
Czemu?
No, bo przynajmniej za pierwszym razem w życiu to jest ciężko. Tam jest mały spodek poprzez jakieś duże, kolczaste słupy.
O, już jestem już... A, ten kolec niewidzialny jest. To łatwy poziom. Bardzo łatwy poziom. Nieskazitelnie łatwy poziom. Liczę na to, że może nam się uda go przejść. To jest małe prawdopodobieństwo, ale miałem tu większy rekord, tylko że on się nie zapisał. I w tym... To są, żebyście dobrze widzieli. I znowu. I widzowie, ale jestem tutaj czegoś ciekawy. Czy jest taki poziom jak Lost Clubstep? Sprawdź szybko Lost Club Step Clubstep. Lost Clubstep. O, jest, jest, jest. Jest Lost Clubstep. I to z bardzo znaną muzyką z tych strasznych leveli. Czyli ze School OG.
Dam głos. To będzie... No nie! <laughs> Ale... Ej, to był... XD. Nie wydaje mi się to straszne. Będą jeszcze straszne poziomy, widzowie. Okej, no to... To jakieś słabe. To. O, to jest lepsze. No troszkę raczej trudniejsze, bym powiedział. Troszkę trudniejsze. O, jakby niewidzialny clapstep. To tylko stać. A, czemu oni są tacy głośno, ach, ci krewni? O, to jak. Nie mogę. Okej, to jest troszkę straszniejsze. To są za dźwięki? Proszę, żeby mi coś strasznego wyskoczyło. Aha. Los. Nie, to będzie słabe, patrzcie. Nie, chodzi o to. Ja pójdę po ładowarkę, ale spróbuję jeszcze te. Czy tak? Te straszne poziomy im nie wyszły. Nie, to jest clapstep, normalny clapstep, clapstep. Może to będzie jakieś... Co to jest? Może to? Nie, to w ogóle porażka. O, z muzyką Dead Factory. No, czyli tam będzie troszkę straszniejsze.
Okej, to w ogóle jest trudniejsze. Nie straszniejsze. Zawiodłem się na tych Los Clubstepa, no to gramy normalnego. Spam. <laughs> Wujek chciał wejść. Ja jestem przyzwyczajony do tego, widzowie, że zawsze zdobywam ten pierwszy... Aj! Ten pierwszy coin. Ups, źle kliknąłem. Na razie easy. I widzowie, takie pytanie. Zgadnę, pomyślcie, jak o Stumble Guysie coś. Jaki waszym zdaniem najlepszy jest grają, są na, jakby to powiedzieć, są na nim gracze, którzy najlepiej grają. Który serwer to waszym zdaniem, widzowie? Mi coś się myśli, że... Oj, nie zdobyłem go. Tego coina pierwszego. Mi coś się myśli, że serwer USA albo EU. No to są te najlepsze, ale który lepszy? Który lepszy? Co to było? To była zlagowana partyjka Clubstepa. Dobrze to dostosować.
Spoko, ale jest chyba nawet nie dobrze masz dostosowane, no.
Co? O! O, ja wiem, jak to zrobić. Zrobić 1000 baguettes. Ej, wynalazłem secret way, który jest trudniejszy. Który jest jeden z tych trudniejszych.
Przepraszamy za powiadomienie
Czego?
innego telefonu.
Aha.
I o, widzieliście to, widzowie? Jak miałem ten samolocik? Może my to damy Piotrek na shorta. Co się tu działo? Bo ja wynalazłem nowy secret way. Trzymasz? I to ci... O, widzieliście ten samolocik? On był obrócony do góry nogami. Tak jak osoby, które ja wieszam na linię na śniadanie. Nie no, co ja powiem? Nie no, żartowałem. Demon. Klub demonów. O, będzie rekord. Myślałem, że będzie rekord na ten odcinek, ale ciągle do tych... Ej, ja myślałem, że włączyłem Electroman Adventures, na którym mam 100%. Mam... Czemu oni... Oni są pijani? Nie są pijani, nie są pijani, nie są pijani. Nie zwracajcie na nich uwagi, widzowie. Szatan ich tu przysłał, żeby wam przeszkadzali oglądać ten posiłek. Nie no, odcinek pomyłka. Nuda. I się rozwaliłem. Czemu ja na tej kostce się ciągle rozwalam? Oj, poczekajcie! 18% zaraz pójdę podładować telefon. Okej, no to Piotrek, zrób chwilowe cięcie. Widzowie, telefon już jest na ładowaniu, <laughs> ale oni jeszcze nam tu weszli przy przerwie, no i powywracali stołki. <laughs> Nie mogę z tą naszą rodziną. Bo będę rozważać nad zmianą nazwy kanału. Zamiast Playerów Świata 663 będzie Sekrety Rodzinne. O, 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 jest! Nie zgin. No nie. Oni teraz będą przechodzić.
Przedawkowali sobie tort, bo mój brat ma urodziny. No wreszcie zamknij. No wreszcie niech ta rodzina zamknie wreszcie pysk, no bo będę musiał <laughs> zmienić nazwę kanału na Sekrety Rodzinne. Albo Domowa Passa. Albo chcę już 18 lat, żeby się wynieść z domu i założyć więcej kanałów. Ale poleciało. Chciałbym na tym odcinku pobić mój rekord. Pobić moją życiówkę. Czyli 56%. Niektórzy przeszli Extreme i Demony, a mają tutaj 30. O! Aaaa! Wynocha. XD.
Trzeba domknąć drzwi.
Domknę? Miotłą. Ale nie wiem jak.
Wrzuć, wrzuć.
Nie, bo zniszczę klej.
Nie.
O. Co? Kupujcie taki glue! Bo nim właśnie zamknąłem drzwi. Przepraszam widzowie, że przed chwilą troszkę zasłoniłem znowu. Po prostu chcę włączyć akurat Clubstep non-clip i pokazać, że to przeszłem. Nie no, żartuję. <laughs> Byłbym głupi, gdybym zasłonił ekran i byście się dali nabrać. Bla, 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 bla. Ups. A, le, le, le. Bla, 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 bla. Wynocha.
Mateusz by się przydał.
Ależ okropnie by się przydał.
Nie.
Lipa. <laughs>
Ale przynajmniej ten był. Trzeba znowu domknąć drzwi.
Nie mogę z nimi. Z tymi dziećmi.
Po tej próbie możesz domknąć.
Tak.
Albo jak to, lub jak to, albo jak to przejdziesz. Zależy.
Spam. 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 A! Nie mogę z tym kolcem. Czemu nie mały? Tylko to jest gruby gigant. Nie no, ale tak wkrótce, ale i tak kiedyś na pewno przejdę.
Domknij drzwi.
Ale jak to ponoć wynika filozofia, że każdy nawet, że nawet największy noob to kiedyś przejdzie Tidal Wave'a. Ale okej, to teraz będzie ostatnia próba na ten odcinek, bo mam już dość. Skup się. Skup się. Aaaa! Nie no, tak mnie ten kolec wkurzył, że zrobię sobie jeszcze jedno. Łe, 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 łe. No nie! No nie! Mam tego dość! O, gdyby ktoś skasował te kolce, byłoby tak pięknie.
Musimy pilnować czasu. Bo mamy czas do 18:30, a jeszcze wszystko musimy zdążyć ponagrywać.
Okej, dobra, no to koniec tego odcinka, no to cześć.